W ogóle chcą, tak powiem, doprowadzić do wyłącznie koncertu mocarstw, w którym głównym mocarstwem koncertującym, jeżeli tak można powiedzieć, będzie Rosja, prawda? Bo to taki jest kierunek działania rządu pana Putina. Po to jest ten sojusz z Niemcami i ten Nord Stream 2, prawda, który bierze w obcęgi Europę Środkową. Dobrze, że wspomniano tutaj Europę Środkową, Międzymorze, wielki plan polityki niepodległościowej Polski, forsowany przez środowiska niepodległościowe jeszcze od lat 70., który na naszych oczach staje się rzeczywistością. No bo trzeba jeszcze jedną rzecz jasno powiedzieć. Zanim wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, wstąpiliśmy do NATO. I to był, tak powiem, rzeczywisty, bardzo silny prąd niepodległościowy i zyskujący olbrzymie, olbrzymie poparcie społeczne. No poza komunistami, którzy dzisiaj nas atakują, jakobyśmy chcieli wystąpić z Unii Europejskiej, a my chcemy tylko po prostu równości. My chcemy Europy ojczyzn, my chcemy tego, żeby Unia Europejska bazowała na tych zasadach, na których została przez Schumana i jego współpracowników, współtwórców Unii Europejskiej zbudowana. My po prostu, gdy nam się zarzuca, że chcemy wystąpić, to jest oczywiście nieprawda. No ale zastanówmy się, do czego dążą ci ludzie, którzy nam to zarzucają. Do stworzenia jednego państwa europejskiego, chcą zlikwidować polską niepodległość. No to są pytania, które w takim razie trzeba takim osobom zadać. A przecież...
No, mówią, że Polska pod rządami PiS jest daleko od europejskiego centrum, ale w centrum, w takiej źrenicy oka jest Donald Tusk, który tam się zajmuje podawaniem marynarek chyba bardziej.
Znaczy ja myślę, że tak, on może jest w centrum administracyjnym, ale on na pewno nie jest w centrum obecnej myśli europejskiej i obecnych dążeń narodów Europy, dlatego że narody Europy raczej kwestionują to, co się dzieje w centrali europejskiej. Kwestionują bądź wskazując na biurokratyzację z jednej strony, ale kwestionując także ze względu na coraz dalej idące podporządkowanie polityce niemieckiej i coraz dalej idące działania nie centralizacyjne, ale właśnie federacyjne wręcz. To jest coś, co niepokoi dużą część narodów europejskich. I chcę od razu powiedzieć, droga rozwiązania tych dylematów nie wiedzie poprzez przyspieszanie centralizacji, poprzez więcej państwa, więcej rządów w Brukseli i tak dalej. Dlatego, że ja rozumiem taką ideę. Ona kiedyś wyrosła stąd, że sądzono, iż ta brukselska administracja jakby wyeliminuje zagrożenie dominacji niemieckiej w Europie. No ale stało się inaczej. Ona stała się rzecznikiem dominacji niemieckiej. W związku z tym ten motyw, tak powiem, sojuszu z biurokracją brukselską z punktu widzenia Polski przestał już być wiarygodny i przestał przynosić jakiekolwiek perspektywy.
Z drugiej strony jesteśmy w takim bardzo wrażliwym momencie, bo finalizowane są rozmowy dotyczące, umownie mówiąc, Fortu Trump, już sfinalizowania tego projektu. Wiadomo, że on nie będzie miał formy żadnego fortu, w sensie jakiegoś zbrojnego, zbrojnej bazy, ale
Tutaj ja bym poczekał z tymi ocenami.
dobrze,
Ja wiem, co pisze Rzeczpospolita i różne inne pisma, ale rzadko kiedy to były informacje, na których można realnie bazować, zwłaszcza że zmieniają się naprawdę wraz z różnymi fluktuacjami międzynarodowymi i krajowymi.
ale to jest moment,
Więc ja bym poczekał. Raczej to, co formułowane jest wśród think tanków takich najbardziej miarodajnych amerykańskich, raczej formułowana jest opcja, która niesie szansę zwiększenia wręcz do prawie dywizji, bądź wraz z polskimi uzupełnianiami do stworzenia dywizji amerykańskiej w Polsce, więc już siły naprawdę bardzo, bardzo poważne, już nie mówiąc o innych elementach uzupełniających to.
tym bardziej to zasadniczo zmieni punkt równowagi geostrategicznej, tak? Bo to jest kwestia równowagi już światowej. No i nie ma nic dziwnego w tym, że ci, którzy czują się zagrożeni taką zmianą równowagi, no, że tak powiem, kontrakcję przedsięwzięli, bo
Panie redaktorze, jeśli pan pozwoli, ja bym na to spojrzał troszeczkę inaczej. Ja mam wrażenie, że ci, którzy za wszelką cenę powstrzymują, działają przeciwko Fort Trump, przeciwko wzmocnieniu sił amerykańskich w Europie. Mówię teraz o międzynarodowym układzie, nie tylko o niemądrych tutaj ludziach powtarzających putinowskie hasła. Ci, którzy działają w układzie międzynarodowym, działając na rzecz Niemiec, na rzecz, że tak powiem, umocnienia bazowania wojsk amerykańskich, bycia tam centrum obecności amerykańskiej w Niemczech, to oni działają na szkodę, tak powiem, obrony Europy. Dlatego, bo Europa już nie kończy się na Odrze. Nie kończy się na Odrze. Europa jest już inna. Wtedy, kiedy kończyła się na Odrze, można było sobie wyobrażać, że centrum, że tak powiem, obecności amerykańskiej w Niemczech jest wystarczającą funkcją. Ale przecież flanka wschodnia jest zupełnie gdzie indziej. Próba odciągnięcia obecności obrony flanki wschodniej, nadal utrzymywania jej na, że tak powiem, Renie czy czy Łabie, jest w istocie wystawieniem flanki wschodniej na atak rosyjski. To samo jak ci generałowie, którzy nic nie rozumieli, niektórzy polscy, którzy chcieli bronić za wszelką cenę Odry i Berlina, a nie Warszawy, Białegostoku i Rzeszowa, prawda? No więc tutaj jest błąd przede wszystkim. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę.
No tak, ale też tu mamy kampanię wyborczą, no i w kampanii wyborczej są oficjalne głosy kandydatów o tym, że tutaj okupację rosyjską zastąpi, cytuję oczywiście, okupacja amerykańska. Co więcej, to ci tacy pseudopolitycy występują w putinowskich mediach i pojawia się coraz więcej śladów wiodących prosto na Kreml, niewiadome źródła finansowania i tak dalej.
To dokładnie Putin, to dokładnie putinowskie słowa. Panie redaktorze, ta sprawa jest bardzo, bardzo poważna, dlatego, bo trzeba sobie...
I oczywiście pod hasłami ultrapatriotycznymi, ultrakatolickimi i ultraprawicowymi.
No, panie redaktorze, no powiedzmy sobie uczciwie, z jednej strony są tacy politycy jak pan, politycy, no tak, czy ideolodzy jak pan Janusz Korwin-Mikke, który zawsze deklarował, że tak powiem, prorosyjską opcję, od kiedy w ogóle zaczął działać politycznie. Przypomnijmy, że symbolicznie nazwał swoje stronnictwo stronnictwem polityki realnej, czyli nawiązywał do tych polityków z przełomu XIX i XX wieku, którzy mówili, no poszerzajmy autonomię, rozwijajmy autonomię, ale w żadnym wypadku nie mówmy o niepodległości Polski. I tak mówili jeszcze bardzo długo, jeszcze w czasie pierwszej wojny światowej, prawda? Więc i on tutaj nawiązywał do nich ten prorosyjskie stronnictwo od razu zawsze je formułował. Oraz różni ludzie, którzy tam dołączyli do tej samej, jak Korwin-Mikke w stronnictwie, ze Stronnictwem Narodowym może funkcjonować, czy z formacją katolicką, no to jest osobne, powołującą się na katolicyzm, to jest osobna sprawa, nie chcę to wchodzić. Nie ma wątpliwości, że tam jest forsowana opcja prorosyjska, no ale przecież nie tylko tam. Powstała partia, w której założyciel wprost mówi, że budujmy jedną wielką Europę z Rosją jako jej częścią, prawda? Więc to są zjawiska niestety szersze. One wszystkie bazują na zupełnym niezrozumieniu geopolityki, współczesnej geopolityki europejskiej i zagrożeń wynikających z agresywnej polityki rosyjskiej. Nie rozumieją, bo przestaliśmy o tym mówić.
Tylko
Nie rozumieją, bo po prostu za mało jest informacji na temat agresywnej działalności rosyjskiej.
jest okazja, tymczasem ta konfederacja, no, można odnieść wrażenie, współpracuje z Platformą Obywatelską, bo to chyba tak można nazwać ten zakaz marszu narodowców wydany przez prezydenta Trzaskowskiego. No i Grzegorz Schetyna, który nagle podczas konwencji przypomina sobie, plecie jakieś androny o faszystach z ONR-u, co oczywiście historycznie jest, no to są po prostu głupoty, tak?
Nie, bzdurą jest. Jest po prostu bzdurą. ONR nigdy nie był ruchem faszystowskim, czy hitlerowskim, czy tak.
No ale czy to nie jest tak, że to by
To jest po prostu kłamstwo i potwarz i trzeba sobie to jasno powiedzieć, dlatego i ono tylko jakby utrudnia pokazanie rzeczywistych różnic i rzeczywistych problemów i tylko umacnia młodzież, tak powiem, bardzo patriotyczną w identyfikowaniu się z ruchem, który prowadzi Polskę, prowadziłby, gdyby miał szansę, w sposób oczywisty do katastrofy państwowej i podporządkowaniu się Rosji. A przypominam, że ruch narodowy wydał najbardziej patriotyczną formację i najbardziej antyrosyjską w czasie II wojny światowej, jaką były Narodowe Siły Zbrojne. To było serce ruchu narodowego, to był kwiat ruchu narodowego.
żołnierze wyklęci, tak?
Proponuję tym, którzy się powołują na korzenie narodowe i idą do Putina, żeby się nad tym głęboko zastanowili. Dlatego, bo krew przelana żołnierzy niezłomnych to była krew właśnie w olbrzymim stopniu najbardziej patriotycznych narodowców.
Panie ministrze, Sąd Okręgowy w Warszawie uznał, że wejście do Centrum Eksperckiego Kontrwywiadu NATO współpracowników, cytuję Antoniego Macierewicza, było bezprawne. To podaje taką informację Gazeta Wyborcza. Generałowie Piotr Pytel i Krzysztof Dusza próbowali nie dopuścić do wejścia do Centrum Współpracowników Antoniego Macierewicza. Zostali uniewinnieni. Ja może poproszę zdjęcie jednego z panów. Oto mamy jeden, to pan Janusz Nosek, generał brygady, były szef kontrwywiadu wojskowego, a drugi to właśnie rzeczony Piotr Pytel, obaj w czapeczkach z krążownika Aurora. To jest zdjęcie ilustrujące mój artykuł. Panie ministrze, poprosiłbym o komentarz.
Ale dodajmy jeszcze jedną rzecz. To nie jest zdjęcie, które pan zrobił, ani pan Tomasz Sakiewicz chyłkiem tym ludziom.
Nie, nie, nie.
To jest zdjęcie, które oni sami, którym oni się sami chwalili, wywieszali sobie na swoich, że tak powiem, ścianach.
To takie trofeum z pobytu w Petersburgu, tak to.
Więc to jest ich autoreklama. To jest ich, oni, urzędnicy polscy, to służb specjalnych, byli dumni z tego, że mogą założyć symbol rewolucji sowieckiej na głowę i tak się zaprezentować. No to mówi wszystko o tych ludziach. Ja bym powiedział tak, co do tego artykułu, który pan przywołał. No Tak by było, jak tu jest napisane. Byłaby to święta prawda, ja bym posypał głowę popiołem, bił się w piersi ze związanymi rękoma, pomaszerował do najbliższego, tak powiem, więzienia, gdyby istniało Centrum Eksperckie NATO w tym czasie, ale jego nie było. Jego nie było, dlatego, bo nie zgodził się na to właśnie pan Pytel i jego współpracownicy, którzy stwierdzili, zanim ja zostałem ministrem obrony narodowej i zanim pan Piotr Bączek został szefem służby kontrwywiadu wojskowego, że te lokale, które były przeznaczone na pomieszczenie Centrum Eksperckiego NATO, sam jego służby stwierdziły, że do tego się nie nadają i nie można im dać sankcji, nie można im dać zapewnienia, że tam można przetwarzać informacje niejawne, ściśle tajne. A niestety ci ludzie tam przechowywali dokumenty ściśle tajne poza jakąkolwiek kontrolą i poza jakimikolwiek tym.
Tak.
I to było przedmiotem aktu oskarżenia. Centrum Eksperckie NATO powstało dopiero w roku 2017. Zostało zorganizowane przeze mnie, przez pana Piotra Bączka i mojego pełnomocnika, pana dyrektora Maraska i innych ludzi już ze służby kontrwywiadu wojskowego. I od tego momentu istnieje, od 17 roku istnieje i działa. W roku 2015 nie było Centrum Eksperckiego NATO. Były pomieszczenia, w których ludzie chcieli to zorganizować bezprawnie, sami się zorientowali, że nie mają do tego podstaw, bo lokal, w którym to robili, do tego się nie nadawał.
Za to były ściśle tajne dokumenty w szafce na buty, tak.
Za to były tam ściśle, łącznie z dokumentami dotyczącymi dramatu smoleńskiego, więc no, naprawdę, naprawdę myślę, że po prostu pan sędzia Celej, którego dotychczas bardzo wysoko ceniłem, po prostu został zdezinformowany.
Mamy
Szkoda, że nie poprosił ani pana Bączka, ani mnie, ani kogokolwiek, kto się w tej sprawie orientował, na świadka, bo by wtedy poznał faktografię. Mam nadzieję, że w rozprawie apelacyjnej ta sprawa zostanie dokładnie wyjaśniona, bo przecież jestem głęboko przekonany, że wojskowa prokuratura od tego się odwoła i nie zgodzi się na taki absurdalny wyrok, bo on po prostu jest absurdalny, bezsensowny.
tradycją naszego programu są pytania od telewidzów. Mamy takie pytanie. Czy jest internauta o symbolu Hubal pyta, czy jest taka opcja, aby ludzie tacy jak z OT, listonosze, lekarze i tym podobni mieli broń w domu? W końcu mają zaufanie społeczne, panie ministrze.
Takiej opcji obecnie nie ma. Takiej opcji obecnie nie ma. Broń jest przechowywana w pomieszczeniach ściśle strzeżonych, spełniających wszystkie niezbędne warunki. Co będzie w przyszłości, można się nad tym zastanawiać. To zapewne długa droga związana także w ogóle z zmianą ustawy o dostępie do broni. Dzisiaj takiej opcji nie ma. Powtarzam jeszcze raz, broń pozostaje w koszarach, w miejscach stacjonowania Wojsk Obrony Terytorialnej. Nie jest dostępna prywatnie, że tak powiem, nie może być wynoszona.
To jeszcze ostatnie krótkie pytanie, bo jest jeszcze postępowanie prokuratorskie przeciwko panu. Tutaj już
Nie, nie ma takiego postępowania. Wiem, że pan Czuchnowski bardzo by chciał.
tak obwieścił pan Piątek taką informację.
Ja wiem, tam Piątek, może piąty Czuchnowski, ale znaczy nie ma takiego postępowania. To rzeczywiście podobnie jak w sprawie, o której przed chwilą mówiliśmy, Centrum Eksperckiego NATO, Gazeta Wyborcza próbuje robić taką propagandę. Była tak bezczelna, że właśnie wręcz stwierdziła, że jest postępowanie przeciwko mnie i prokuratura musiała opublikować, tak powiem, korygujący to komunikat mówiący, że dziennikarze po prostu piszą nieprawdę. I ja zastanawiam się nad tym, co z tym zrobić, bo to jest oczywiście, mamy tutaj stwierdzenie prokuratury, że ten artykuł jest nieprawdziwy. Mamy tutaj kłamstwo wymierzone bezpośrednio we mnie, mające mi zaszkodzić. Rozważam kroki prawne, ale na razie się z tym wstrzymuję. Zobaczymy, co będzie w tej materii dalej. Ale ta propaganda mająca stworzyć wrażenie, że wszystkie moje reformy, wszystkie moje działania, wszystkie moje decyzje, jakie podejmowałem jako minister obrony narodowej, są teraz właśnie potępiane, odrzucane, niechciane i tak dalej, jest pewnego rodzaju próbą zdestabilizowania naszego potencjału bojowego i naszego bezpieczeństwa. To jest prawdziwy cel tej propagandy, no ale być może on jest skuteczny dla pana Millera czy dla członków tej europejskiej koalicji, ale nie dla Polaków wszystkich.
Bardzo dziękuję za to wyjaśnienie i przede wszystkim za udział w programie. Gościem Telewizji Republika był jak co tydzień pan minister Antoni Macierewicz. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dobranoc państwu.
Bardzo Państwu dziękuję.